Witajcie w nowej serii na kanale. Chciałbym pokazać wam w niej podsumowanie odcinków z anime TenseiShitaraSlimeDattaKen. Dziś będzie to odcinek siedemnasty o nazwie W przeddzień bitwy. Od razu zaczynajmy, bo mamy tego sporo. Podczas ciszy w sali Rimuru pyta się Rafael, czy zabicie wszystkich pozostałych ludzi w Eurazanii wystarczy Claymanowi do przebudzenia się w prawdziwego demona. Król Mądrości odpowiada mu, że jest to wykonalne i jego prawdopodobność sukcesu wynosi aż siedemdziesiąt osiem procent. Slime mówi do Albis i pozostałych, że będzie interweniował podczas konfrontacji. Cała trójka mu dziękuje. Podczas omawiania strategii o planach Claymana Rimuru postawia pomysł o teleportacji. Rafael mówi głównemu bohaterowi, że całkowita teleportacja jest opracowana i może jej użyć. Wiedząc o tym, mówi to wszystkim zgromadzonym. Większość jest zachwycona jego możliwościami, więc od razu się na to zgadzają. Shion mówi propozycję, w której przytoczyła pójście na bankiet. Rimuru, całkiem zainteresowany tą propozycją, pyta się Ramiris, czy może wziąć w tym udział. Podczas gdy królowa wróżek odpowiedziała potwierdzająco, wspomniała również, że może ze sobą zabrać jedynie dwie osoby towarzyszące. Rimuru postanowił zabrać Rangę i Shion, lecz myślę, że lepszą opcją byłoby wziąć Diablo zamiast niej. Veldora, słysząc to, postanowił wziąć udział w rozmowie, robiąc z siebie kandydata na towarzysza. Slime, wykorzystując głupotę smoka, mówi mu, że obrona Tempest jest jedną z najważniejszych rzeczy, przy czym od razu powierzył mu jej obronę. Podczas gdy Shion i Shuna martwią się o bezpieczeństwo Rimuru, mówi im, że jeżeli pójdzie coś nie tak, przyzwie Veldorę swoim skillem przyzwanie smoka nawałnicy. Jako że Ramiris również jest królem demonów, Slime przydzielił jej dwie driady. Jedna to Trynia, a druga to jej siostra. Po całym spotkaniu zmieniamy swoją lokalizację do miasta zapomnianego smoka. Poznajemy tam Midraju oraz Hermesa. Przytacza się tam rozmowa o królu demonów Milim, która została zmuszona przez Claymana do napisania rozkazu, by zniszczyć Eurazanię. Podchodzi do nich lodowy szermierz Jamza, który dziękuje za zaopatrzenie armii w racje żywnościowe. Midraju powiedział szermierzowi, że nie uda im się dostarczyć więcej jedzenia. Jamza wyprowadzony z równowagi przeciął Hermesowi rękę. W ogóle ten miecz tego Jamzy bardzo mi się podoba, nie wiem jak wam. Żeby odrzucić podejrzenia, Midraju kopnął dodatkowo swojego towarzysza w brzuch. Gdy lodowy szermierz odszedł, kompan podniósł odciętą rękę i za pomocą nowej i interesującej świętej magii Recovery odratował Hermesa, wczepiając ową rękę. Podczas tej ciekawej akcji przenosimy się znów do terytorium Tempest, w której Rimuru myśli, jak chronić mieszkańców Eurazanii. Rafael przychodzi do niego z pomocą, mówiąc, że najlepszym wyjściem byłoby przeteleportowanie wszystkich ludzi w jedno miejsce.
Slime wydał rozkaz Geldowi, by przygotować miejsce dla morza uchodźców. Oczywiście w kilku godzinach rozkaz został spełniony. Podczas budowy Rimuru wraz z Fobiem całą noc teleportowali ludność Eurazanii do miasta Tempest. Gdy cała praca została wykonana, Fobio był bardzo zmęczony, a główny bohater przeciwnie. Pryskał energią. Teraz właśnie możemy zauważyć, jak silny Rimuru jest od pozostałych wojowników. Następnie pojawiamy się na pustej przestrzeni, w której otaczał nas las. Była tam zgromadzona cała armia miasta Tempest, czyli prowadzona przez Albiscufię oraz Fobio dziesięciotysięczna armia zwierzoludzi z Eurazanii, prowadzeni przez Goputę, goblini jeźdźcy, służący jako osobista straż Benimaru oddział ogrów zwany Kurenai. Ponadto cztery tysiące hobgoblinów wchodzących w skład zielonych numerów, pięć tysięcy orków dowodzonych przez Gelda, żółte numery, a także smokołaki dowodzone przez Gabiru i Hiryu. Co więcej, Tempest jest broniony przez osobistą straż Shion w liczbie sto. W jej skład wchodzą wskrzeszone przez Rimuru istoty Yomigaeri. Podczas gdy wszyscy są w komplecie, przywódca kraju przeteleportował całą armię. To teleportowanie tak było ładne wizualnie, że nie mogłem po prostu wierzyć na własne oczy. To by było na tyle, myślę, że spodobał wam się pierwszy odcinek z nowej serii na kanale, a ja bym się już z wami żegnał, do zobaczenia i cześć.